Witam Was, moi drodzy, serdecznie na kanale Jędrzejowskie Wędkowanie. Dzisiaj nietypowo, bo nie jest nad rzeki, ani jakiegoś tam zbiornika, nie na rybach. Dzisiaj będzie unboxing tej paczuszki, która dzisiaj do mnie przyszła. Od jakiegoś czasu polowałem na pokrowiec do tyczki i udało mi się nabyć nowość, znaczy może nie nowość, ale nowość dla firmy Matchpro, która wypuściła tego typu pokrowce. I dzisiaj chciałem przy Was rozpakować i pokazać, jak to wygląda. Pokrowiec do tyczki wymieniam tylko i wyłącznie dlatego, że tamten materiałowy mi się już zepsuł, porozdzierał się, już jest praktycznie zużyty i on wymaga wymiany. Więc od dłuższego czasu szukałem czegoś alternatywy, a w szczególności po to, żeby się pozbyć tub i wozić samą tyczkę w mocnym, plastikowym, solidnym pokrowcu. Także dzisiaj Was, dzisiaj Wam pokażę, jak ten pokrowiec wygląda, jak on wygląda, jak on przyszedł, w jakiej formie. Może kogoś się spodoba, może ktoś zachęci. To nie żadna reklama sklepu, tylko po prostu chciałem się pochwalić swoim nowym nabytkiem. Mam nożyk i otwieramy paczuszkę. Opa. Opa. I moi drodzy, wyjeżdża taki oto gigant. A to jest chyba folii nawet. Nie wiem, czemu z folią mi to nie chce wyjść. Moi drodzy, taka tuba. Taka wielka tuba. Jak widzicie, porządny plastikowy pokrowiec. Patrzymy, czy coś tu w środku jest. Pewnie faktura. Tak, fakturka jest. W porządku. A to zostanie. To na razie odłożymy gdzieś tam. Tą folię też. I otwieramy. Tutaj ma takie... A nie, to to się tak zmywa. Więc suwaczki jak suwaczki. Zobaczcie sobie. Pokrowiec firmy Matchpro. Otwieramy, odsuwamy i wygląda w ten oto sposób. Fajnie. Co to mi się zaczyna już podobać, to jest przegródka. Można wykorzystać na różne, na różne sposoby, do różnych rzeczy, ale przede wszystkim będzie nas chronić przed tym, aby się te tyczki nie obijały jedna o drugą. Rzepy, jak widzicie, mamy. Siateczka.
I tu też rzepy na jednakowej wysokości, jedną i drugą. Teraz wypadałoby coś jeszcze zobaczyć. Sztywne. No aż tak twarde nie jest, żeby to było. Trochę tak się rusza, ale mimo wszystko tyczki będzie, tyczkę będzie można tutaj włożyć. Co więcej, moi drodzy, no ładne logo Matchpro. Można będzie to wszystko ładnie wyczyścić. Miękko. Miękko w środku. I widzę, że to się sprawdzi. Mamy oto taki pasek Matchpro System Aqua. Możemy sobie przyczepić na zewnątrz paseczek. I, i właściwie tyle. No nie jest długi. Czy można go to przesunąć jeszcze? O, w ten sposób i go zaczepić. Są gdzieś tu uchwyty? Są uchwyty na zewnątrz. Są z tej strony uchwyty i spokojnie można go zaczepić i nosić na ramieniu. Dobra. Teraz Wam pokażę kilka ujęć z bliska, jak to wygląda. Moi drodzy, suwaczek taki centymetrowy. Tutaj widzicie Matchpro z jednej, z drugiej strony. Ładnie się zasuwa. Moi drodzy, mamy paseczek. Tu jest dość mięciutki, wdychający. Tutaj to widać, że to jest jakiś skóropodobny materiał, to nie jest skóra. Klamerka. No to jak widzicie jest fajna, bo ma tutaj haczyk, który blokuje przed przypadkowym jakimś zdjęciem, ześlizgnięciem się, podczas gdyby nastąpiła blokada, rozblokowanie tego. Zapinamy i mamy fajny paseczek. Moi drodzy, przegroda materiałowa, można coś tu włożyć. Tutaj można sobie włożyć, podejrzewam, jakieś drobne elementy do tyczki, jakieś korki i tym podobne, żeby były pod ręczką. Bardzo fajna, przydatna rzecz. Rzepy nie są przyczepione tutaj do tego, można je odrywać i można tyczkę mocować. Także super, fajne. Podoba mi się to, że, że nawet gdy zmoknie, będę mógł to szybko wysuszyć. I tyczkę, i również ten pokrowiec. Super. Podoba mi się i jestem zadowolony z zakupu. Kolory typowe dla firmy, czarne i czerwony, akcenty. <clears throat> I, i uchwycik. Zobaczcie. Uchwycik bardzo fajny. Tu ma takie wycięcia, które się wsuwa i bardzo ładnie nam to leży w dłoni. Tutaj oczywiście pod palce również jest wycięcie, dlatego tak się fajnie to nam układa. Jestem zadowolony z zakupu i myślę również, że on to spełni moje oczekiwania co do y, transportu i użytkowania. Pokrowiec, jak widzicie, duży, można na paseczek zapiąć może nie z tej strony, a, a z tej i iść sobie. No, trochę tutaj przeważa, jak widzicie, w dół, ale może to kwestia tego regulacji, bo ja jeszcze trzeba to jakoś sobie tutaj wyregulować. Można sobie pokrowiec założyć i nieść na pasku. Pokrowiec jest, jest długi, ma metr dziewięćdziesiąt osiem. Jak widzicie, jest dłuższy ode mnie, wyższy. Ja mam metr siedemdziesiąt cztery, także jest jeszcze, jeszcze, jeszcze wysoki. Na tyle. Uchwycik bardzo fajny, można sobie tak nosić, jak jakąś tutaj walizkę z bronią. To oczywiście broń na rybki, czyli tyczka i inne elementy, baciki może. Yy, będą do tego wejdą mi również elementy, elementy po prostu topów. Także fajnie. Szerokie, to jest dość długie, powinno dużo wejść i zmieścić. I myślę, wydaje, że spełni swoją funkcję. Będę Was na bieżąco informował, co się dzieje, jak to się sprawdza, czy nie ma jakichś problemów. Jak tylko będzie sezon już, że mogę tyczkę zabrać i sobie powędkować, to na spokojnie. U nas jeszcze zbiorniki dopiero odmarzają po zimie i obecnie no nie ma możliwości, żeby sobie połowić, tym bardziej, że jest duży wiatr, który troszeczkę utrudnia wędkowanie tyczką. Wydaje się solidne, mocne opakowanie, hardbox i myślę, że spełni swoją funkcję. Także dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was na kolejne filmy. Pozdrawiam, cześć!